Rządu. Kraje całego świata chcą przeciwdzia- przeciwdziałać aktom przemocy, jakich dopuszcza się państwo islamskie. Z inicjatywy prezydenta Francji odbyło się w Paryżu specjalne spotkanie, którego celem było wypracowanie wspólnej strategii przeciwko państwu islamskiemu.
Prezydent Francji François Hollande wezwał do globalnej odpowiedzi na działania dżihadystów z państwa islamskiego, wskazując, że ugrupowanie to stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa na całym świecie. Jakie jest zagrożenie? Jest ono globalne, zatem odpowiedź musi być globalna, powiedział Hollande, otwierając w Paryżu międzynarodową konferencję.
Ce mouvement terroriste s'est déployé sur tout un territoire, en Irak, en Syrie.
Ten ruch terrorystyczny rozprzestrzenił się na całym terytorium w Iraku i w Syrii. Ten ruch ignoruje granice i ma ambicje, aby budować państwo.
Ce mouvement terroriste se joue des frontières et prétend même fonder un État.
To jest globalne zagrożenie, więc musi być globalna odpowiedź.
Telle est la menace. Elle est globale.
Władze Francji zapowiedziały już, że samoloty wojskowe tego kraju rozpoczną loty rozpoznawcze nad Irakiem.
Nous avons exposé aux Irakiens le
Powiedzieliśmy Irakijczykom, że jesteśmy do dyspozycji i zwróciliśmy się do nich o zgodę na loty nad Irakiem.
fait que nous étions disponibles. Nous leur avons demandé l'autorisation. La décision, s'il en a une, sera prise par le président de la République, de survoler leur territoire.
Decyzja zostanie podjęta przez prezydenta Francji.
Z tygodnia na tydzień dżihadyści rosną w siłę. Opanowują kolejne tereny w Iraku i Syrii. Są bardzo brutalni, każdego, kto nie godzi się z ich ideologią, mordują. Ostrze nienawiści skierowane jest głównie do chrześcijan i jazydów. Brutalność ma swój cel, którym jest stworzenie potężnego państwa islamskiego.
Możemy y, przypuszczać, że ich celem jest odtworzenie kalifatu w takim kształcie, w jakim ten kalifat istniał y, we wczesnym średniowieczu, kiedy islam osiągał swoje największe sukcesy, kiedy e, państwo arabskie e, urosło do największych rozmiarów, czyli kalifatu, który sięgałby zapewne od południowej Hiszpanii przez całą Afrykę Północną, Bliski Wschód, Półwysep Arabski, Iran, Afganistan, aż po, po zachodnią część Indii.
Wczoraj islamiści opublikowali kolejne nagranie, na którym widać egzekucję brytyjskiego zakładnika.
Just as your predecessor, Tony Blair, did.
Został on uprowadzony w dwa tysiące trzynastym roku. Zabójstwo Brytyjczyka potępił prezydent U S A oraz Unia Europejska. W środę Barack Obama zapowiedział w orędziu, że Stany Zjednoczone przeprowadzą szeroką koalicję do kampanii, której celem będzie wyeliminowanie bojowników państwa islamskiego.
Moreover, I've made it clear that we will hunt down terrorists who threaten our country wherever they are.
Postawiłem sprawę jasno, że będziemy ścigać terrorystów, którzy zagrażają naszemu krajowi, gdziekolwiek się znajdują.
That means I will not hesitate to take action against I S I L in Syria as well as Iraq.
Dlatego nie zawaham się uderzyć w państwo islamskie, zarówno w Syrii, jak i w Iraku.
This is a core principle.
Deklarację przyłączenia się do nalotów prowadzonych przez Stany Zjednoczone na pozycję państwa islamskiego zadeklarowało kilka państw arabskich. Jak na razie nie podano, o jakie państwa chodzi.